Postęp technologiczny na świecie zdecydowanie zwiększył znaczenie CGI w filmach. Niektóre filmy żyją dzięki CGI, niektóre przez CGI upadły, a jeszcze inne używają CGI tam, gdzie kompletnie nie jest to potrzebne. No a niektóre w ogóle nie używają CGI. CGI stało się nie tylko niezwykle istotne w przemyśle filmowym, ale także stało się tematem kontrowersji. W ostatnich latach wydaje się, że standardy efektów komputerowych ogólnie spadły. Winą za to obarcza się presję czasu czy trudne warunki pracy. Gdziekolwiek się je stosuje, CGI pozostaje jednym z najczęściej krytykowanych elementów każdej produkcji. Odmładzanie postaci potrafi pójść dramatycznie źle, zwierzęta mogą wyglądać koszmarnie, a zielone tła bywają rażąco zielone. Z drugiej strony technika mocap osiągnęła nowe wyżyny, a branża zmieniła się nieodwracalnie. W dzisiejszych czasach postacie tworzone wyłącznie przy użyciu CGI często spotykają się z negatywnym nastawieniem. Łatwo pomyśleć na przykład o Steppenwolfie z Justice League, który wyglądałby znacznie lepiej, gdyby aktor zagrał go w kombinezonie do motion capture. Tymczasem młody Sherlock z 1985 roku, długo przed powstaniem mocap, osiągnął coś absurdalnie niemożliwego. Była to pierwsza w historii kina postać zrobiona w pełni komputerowo. Chodzi oczywiście o postać dwuwymiarowego rycerza z witrażu, który nagle wskakuje do realnego świata. Szkło nie było zbyt przekonujące, ale sam rycerz wygląda turbo dobrze, a reszta sceny przestała mieć kompletnie znaczenie, bo wszyscy patrzyli na tego rycerza. I przypominam, był to 85 rok. Mamy tu w pełni komputerowo wygenerowanego rycerza poruszającego się w prawdziwym otoczeniu, a do tego kamera wykonuje panoramę z tyłu postaci, co jest jeszcze bardziej imponujące. Można by przypuszczać, że po 40 latach efekt będzie wyglądał prymitywnie, no ale nie, nawet robi niezłe wrażenie. Jeszcze dosłownie kilkanaście lat temu, aby pokazać młodszą wersję jakiegoś aktora w filmie, no to zatrudniano aktora innego, który był podobny do tego aktora pierwszego. No i trochę charakteryzacji, no i wiadomo, może przejdzie. Dzisiaj jednak studia korzystają z komputerowej magii, aby odmłodzić wielu aktorów. No i w większości wypadków udało się to nawet bardzo dobrze. W bardzo wielu przypadkach udało się to wybitnie dobrze. Marvel miał gigantyczne sukcesy z odmładzaniem Roberta Downeya Jr., Michaela Douglasa czy Kurta Russella. No ale Fox zaliczył poważną wpadkę, odmładzając Iana McKellena i Patricka Stewarta w X-Men Ostatni Bastion w 2006.
No ale jeszcze gorzej było w przypadku Jeffa Bridgesa w Tron Dziedzictwo. Aktor wcielał się we Flynna, a dzięki CGI możliwe było stworzenie jego młodszej wersji, czyli Clue. W tej stylizowanej produkcji z budżetem 170 milionów dolarów młodsza wersja Jeffa Bridgesa wyglądała jak kiepska figura woskowa. Było to gorsze niż młody Magneto i profesor Xavier razem wzięci, co już jest dużym osiągnięciem. Władca Pierścieni to praktycznie idealna trylogia, no i aby osiągnąć taki status, musieli praktycznie zrobić wszystko, no, perfekcyjnie, w tym CGI. Oczywiście jest to też zasługa praktycznych efektów specjalnych, jak i zapierających dech w piersiach krajobrazów Nowej Zelandii, gdzie film był nagrywany. No ale też CGI również wytrzymuje próbę czasu, a największym osiągnięciem w tamtych czasach było bez wątpienia ożywienie Golluma. Zanim Andy Serkis wcielił się w King Konga, stworzył wraz z twórcami postać Smigola w sposób, którego nikt się nie spodziewał. W drużynie Pierścienia widzieliśmy jedynie jego oczy i te efekty już budziły pewne wątpliwości, no ale w dwóch wieżach technologia była już w 100% dopracowana. Pierwsze pojawienie się Golluma, gdy spotkał Froda i Sama w drodze do Mordoru, było przełomowe, zwłaszcza w porównaniu z tym, co widzieliśmy w pierwszym filmie. Nie bez powodu dwie wieże zdobyły Oscara za najlepsze efekty specjalne. Natomiast ten przykład idealnie pokazuje nie tylko to, jak złe mogą być efekty komputerowe, ale też jak dobrym osiągnięciem, czy jak wybitnym osiągnięciem był Gollum. W 2002 Gollum zachwycił cały świat, podczas gdy zaledwie rok wcześniej w Mumii efekty komputerowe były, no delikatnie mówiąc, koszmarne. Gollum nie musiał wyglądać jak Andy Serkis, ale Mathayus jako Król Skorpion musiał przypominać Dwayna Johnsona. Rezultat? Delikatna kompromitacja. W kulminacyjnym momencie filmu potwór przerywa walkę Ricka i Imhotepa, wyglądając jak z kiepskiej gry komputerowej. Budżet 100 milionów dolarów, prawie, no bo 98 milionów dolarów, no nie wystarczył, aby zdobyć odpowiedni materiał referencyjny od Kamienia Johnsona. A szkoda. Niepisaną zasadą sequeli jest fakt, że musi być lepszy, większy albo przynajmniej dorównywać oryginałowi. No i oczywiście większość kontynuacji nie spełnia tego malutkiego wymagania, no ale Terminator to inna historia. Wszystko było tutaj lepsze, a jednym z najbardziej wyróżniających się elementów był T-1000 grany przez Roberta Patricka oraz niesamowita technologia użyta, aby go ożywić. Miał być ulepszoną wersją T-800 granego przez Schwarzeneggera, no i bez fenomenalnych efektów wizualnych nie byłoby to możliwe. Największą innowacją była jego forma, czyli ten T-1000 był wykonany z ciekłego metalu, coś co w 91 wydawało się w sumie niemożliwe do pokazania. Teoretycznie powinno to wyglądać fatalnie, a cały film mógłby się zawalić. W końcu cały ten lęk przed tym złoczyńcą opierał się na jego zdolności do zmiany kształtów i odporności na strzały.
Jest wiele momentów w filmie, które doskonale pokazują te możliwości. No a taką flagową jest ta, w której T-1000 przechodzi przez kraty więzienne, albo jak kule topnieją czy zatapiają się w jego ciele. Po prostu fenomenalne. MCU znalazło się pod ostrzałem krytyki po zakończeniu sagi Nieskończoności, no i wiele zarzutów jest w pełni uzasadnionych, umówmy się. A jednym z aspektów, które wyraźnie się pogorszyły, jest niestety, ale CGI. Pod koniec filmu Doctor Strange odczuwa przeszywający ból, po czym na jego czole pojawia się <laughs> trzecie oko. Oko to wraca w scenie po napisach i bez przesady, ale wyglądało jak robione w Paincie. Efekt był wręcz śmieszny. Oko w ogóle nie wyglądało jak oko. To znaczy, no, przypominało oko, ale nie było realistyczne. Co ciekawe, wcześniej w tym samym filmie pojawił się ogromny potwór z okiem, które oparto na skanie oka Elizabeth Olsen i wyglądało to wyśmienicie. No, widać było, że można było to zrobić, tak więc albo zabrakło budżetu, albo chęci, albo jednego i drugiego. Jak wspomniałem kilka chwil temu, Andy Serkis w 2005 wcielił się w King Konga w filmie Petera Jacksona. No a potem wcielił się w jego mniejszą wersję, czyli Caesara w trylogii Planeta Małp. Królestwo Planety Małp, wydane 7 lat po wojnie o Planetę Małp, podniosło poprzeczkę jeszcze wyżej. Małpy przez te lata stały się bardziej rozwinięte, co wymagało większego realizmu w efektach specjalnych. Jednym z największych osiągnięć tej czwartej części był sposób, w jaki małpy mówiły. Minęło około 300 lat od poprzedniego filmu, a teraz władcy ziemi, czyli małpy, częściej używali mowy niż gestów. No i pierwsza scena po przeskoku czasowym pokazuje trzy małpy rozmawiające jak zwykli ludzie i wygląda to oszałamiająco dobrze. Ten poziom realizmu utrzymuje się przez cały film dzięki kolejnemu skokowi technologii motion capture. Kiedy Matrix trafił do kin w 99, dał światu genialną obsadę, świetną choreografię i przełomowe efekty specjalne, coś, czego wcześniej nigdy nie widziano. Dzięki koncepcji Matrixa film mógł eksperymentować z efektami jak żaden inny. Do dziś ikoniczna scena, w której Neo unika kul, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych w historii kina akcji, czy w ogóle w historii kina. Na potrzeby tej sceny opracowano nową technikę zdjęciową, czyli tzw. bullet time. W skrócie użyto dziesiątek kamer rozmieszczonych wokół Reevesa, aby uzyskać efekt zwolnionego tempa w czasie rzeczywistym. Pociski i tło dodano w postprodukcji, łącząc nagrania z CGI. Efekt? Jedna z najbardziej kultowych scen w historii. Nawet jeśli nie widziałeś Matrixa, no to z pewnością widziałeś tę scenę lub jej parodię.
Klątwa Czarnej Perły odniosła ogromny sukces i można śmiało powiedzieć, że gdyby efekt Przeklętej Załogi wyglądał słabo, film prawdopodobnie nie osiągnąłby takiego rozgłosu. Kontynuacja podniosła poprzeczkę jeszcze wyżej, zarówno pod względem historii, wrogów, jak i CGI, które wszystko scalało. Krótko mówiąc, Davy Jones był nie tylko świetnym czarnym charakterem, ale był wyjątkowo dobrze zrobiony i wielu uważa to za peak CGI, jaki kiedykolwiek mieliśmy. No powiem tak, no minęło już ponad 10 lat, prawie 20 lat, a to nadal wygląda oszałamiająco. To, co zespół odpowiedzialny za efekty wizualne osiągnął przy Davym Jonesie, wciąż budzi podziw. Postać miała twarz będącą hybrydą człowieka i ośmiornicy, a mimo to nadal wyglądała jak Bill i potrafiła oddać wszystkie emocje, które ten znakomity aktor wkładał w tę rolę. Już w pierwszej scenie z jego udziałem można było zobaczyć, jak doskonałe są te efekty. Jones przeglądał nowych kandydatów do załogi latającego Holendra, no a każda z jego macek poruszała się niezależnie. Twarz miała pory, miała pory, miała pory i wszystkie niezbędne ośmiornicze w cudzysłowie detale. Do dzisiaj uważa się ten efekt za jeden z najlepszych w branży. No oczywiście ty w komentarzu też napisz mi, jakie uważasz efekty specjalne za najlepsze, no i najgorsze, powiedzmy w ciągu ostatnich 20 lat. Czekam na jakieś fajne perełki. Narka.